Chyrowa wieś. I wchodzimy w las. Wyszliśmy z terenu budowy drogi. Chyrlowa wieś, czterdzieści pięć minut. Cięcie drugie.
<laughs> Akcja!
I byliśmy w tym.
<laughs>
W pustelni Świętego Jana. Wczoraj wieczorem była herbata. Zjedliśmy kolację. Później
Słuchaliśmy katechezy.
i dzisiaj rano jakieś śniadanko, ciasto, kawka.
Także życie. I życie nabiera barw. I zobaczyłyśmy popiel... popielice? Popielice. Bardzo urocze gryzonie, które żyją w ścianach drewnianych domów. Wyglądają jak myszki. Pole namiotowe. Fajne, nie?
Schronisko sto metrów, pole namiotowe. Taka wiata
Nie wiem.
Cyrlowej. Gdzie my jesteśmy?
Yy, wieś, Chyrowa wieś.
Chyrowa.
Taki bajeczny domek z bali, pokryty strzechą. Kuski. Teraz się mleczko napijemy.
No chyba tak.
Kąty trzy czterdzieści pięć. Żegnamy Chyrową. A my przyszliśmy stamtąd, a idziemy tam. W tym błocie czy w tej linie. Tutaj po prostym to nie ma znaczenia, ale jak się podchodzi, to błoto czy glina zalepia bieżnik i bardzo łatwo się poślizgnąć. I ten but praktycznie traci przyczepność, ale kijki pomagają się nie wywrócić. No więc jak na razie aż od wołosatego nie było żadnej gleby. Za nami coś ponad sto kilometrów. Jak na razie póki co ani razu nie musi, nie zgubiliśmy się. Ani razu nie musieliśmy się tam nigdzie wracać ze względu na źle obrany kierunek. Widok ze wzgórza Polana nad Chyrową.
Się skrzyżowało.
Dwukolorowa, dwukolorowy świerk. Ma trochę takiego, nie wiem, niebieskiego, jasno niebieskiego bardzo.
Mroźny. No.
A tutaj jest zielone.
To jest taki się nazywał chyba srebrzysty, czy coś takiego.
Srebrzysta jodła. Znaczy kolor. Kąty. Godzina dwadzieścia. Chodzimy od Chyrowej do Kątów. Tutaj taki widoczek mamy. Daleko po horyzont. Tam w oddali nie wiem, czy to jest Babia Góra, trzeba będzie to sprawdzić. Z tego miejsca jest to idealnie na północ ta góra wypada. Ale co to jest? Już na postoju, jak mapę odpalimy, to sprawdzimy. A tu piękne choineczki rosną, które później będziemy mieli w domkach. W domkach na Boże Narodzenie. Taki widoczek z Łysej Góry w stronę Kątów. Jest tutaj ławeczka. Można posiedzieć, odpocząć. Zejście do Kątów. Tam na rozdrożu, gdzie się jakby ze sobą cztery drogi spotykają, to patrząc na ten metalowy krzyż, Na wprost do niego prowadzi droga. To idąc do Ustronia trzeba wybrać tą drogę po lewo, która się znajduje od tej drogi prowadzącej na wprost do krzyża. Tam się musieliśmy G P S-em, Maps me, e, wspomóc, bo tak trochę było nie do końca to jasne i oznaczeń też na szlaku nie było tak jak należy. Wiatka na zejściu do Kątów. Miejsce na ognisko. A namiot od biedy się rozbiło jakoś.
No, można się rozbić.
Kąty dziewięćdziesiąt jeden. Hono tu chyba jakiś lokal. Prawo, lewo. A w lewo. Wyruszyliśmy już z Kątów. Podchodzimy w kierunku Magurskiego Parku Narodowego. W kierunku Bartna. No ale to już następnego dnia. W Kątach w sklepiku jedzonko, mały zapasik, coś dobrego do picia. Magurski Park Narodowy po prawo. Magurski Park Narodowy.
Nasz dzień kończymy na przełęczy coś na H. Chabrowa, nie Chabrowa. Na Magurskim. Niestety nie ma wody. W strumyku tutaj żadnej. Nigdzie. Dobranoc.